Ładne, nie? Coś tutaj jest. Dwa. Maszyna parowa.
Nie będzie.
Jajko.
Mam na imię Alicja.
Mogę już ją zjeść?
Nie.
Ja mogę ją zjeść? Mogę usiąść ją zjeść?
Super. Idę ją zjeść. Nie.
Nie, no przykleję.
Dzień dobry, nazywam się Sandra Wiśniewska, lat 12. <laughs> I najbardziej podobało mi się ten biały statek kosmiczny. I pozdrawiam Natalię Tybus.
Jestem Natalia Tybus, lat 11 i najbardziej mi się podobała wystawka wodna, ale to też jest super. To jest astrobaza Kopernika. I pozdrawiam koleżankę i księdza oratorium na rybakach i wszystkich moich kolegów i koleżanek.
Mam na imię Michał, mam 11 lat. Najbardziej mi się tu podobało z tajemniczymi pudłami, zwierzętami. I jeszcze te skamieliny w częściach ciała. Były bardzo piękne. No i tutaj, w kosmosie, też ładnie. W ogóle to miejsce jest piękne. Pozdrawiam moją niegrzeczną, ale fajną siostrę. Koniec transmisji.
Mam na imię Oliwier, mam 8 lat.
Co ci się podobało najlepiej?
Kółko.
Jakie kółko?
Kółko do chomika. Ja mam na imię Karol, mam 7 lat. Mi się podobało kółko na chomika. I jeszcze tam ten samochód. Koniec.
No.
Ej, tutaj, przed tym tu.
Cztery.